Tak, w końcu trafiło i na nas. Temat, który spędza sen z powiek posiadaczom Dustera. Co jest z tym znowu? Wątek, od którego huczą fora internetowe. A cóż tu tak gorąco, czemuż to nie działa? I w końcu sprawa, o którą ostatnio bardzo często pytacie mnie w komentarzach. Czemu to nie wieje? Niedziałająca klimatyzacja. Ło, ale hejterzy będą mieli używanie. Zapraszam na materiał. Powoli zbliża się jesień, ale dlaczego nie skorzystać z dobrej pogody, którą ciągle mamy, szczególnie że temperatura jest bardzo przyjemna. A od czego by tu właściwie zacząć? Może od komentarzy, które ostatnio pojawiają się licznie pod filmami wrzucanymi na kanał. Pytacie, czy klimatyzacja nie działa również u nas, czy mamy ten problem w naszym Dusterze. I o ile do tej pory nic się nie działo i tak też również opowiadałem w komentarzach, tak ostatni wyjazd na Węgry odmienił ten stan rzeczy. Przez 17 tysięcy kilometrów problem z klimatyzacją u nas nie pojawił się. Objechaliśmy Słowenię w maju około 2300 km, następnie Słowenię w czerwcu również około 2300 km. W lipcu udaliśmy się w pierwszą wycieczkę na Węgry, aby powspominać stare czasy i naszą podróż tam, która miała miejsce 8 lat temu i wtedy również nic się nie stało. A muszę wspomnieć, że taka podróż na Węgry to w jedną stronę około 4,5 godziny jazdy. Może wtedy nie było jeszcze wystarczająco gorąco, albo Duster nie miał kaprysu i działał. I właśnie wtedy, całkiem niedawno, bo w sierpniu, udaliśmy się w drugą podróż na Węgry. 4,5 godziny w jedną stronę oraz 4,5 godziny w drugą. I właśnie na tych trasach dwukrotnie problem wystąpił. A co mam dokładnie na myśli? Część z Was zapewne wie, ponieważ trafiła już na ten wątek może na którymś z forum, na grupie na Facebooku, bądź w innym filmie na YouTube. Ale z racji tego, że wielokrotnie pytaliście mnie, jak sprawa wygląda w naszym Dusterze, nagrywam ten materiał. A więc dla osób, które tematu nie znają, nie przydarzyło się to w ich samochodzie, bądź nie są jeszcze posiadaczami Dustera, wyjaśniam. Podczas pokonywania dłuższej trasy Dusterem z włączoną klimatyzacją od czasu do czasu pojawia się problem, kiedy nadmuchy przestają dmuchać albo ta siła nadmuchu znacząco słabnie. W samochodzie może wtedy zrobić się nieprzyjemnie gorąco, szczególnie jeśli na zewnątrz jest ciepło, a samochód jest pełny pasażerów, czyli nie tak jak teraz. I co zrobić w takim przypadku, kiedy podróżujemy francusko-rumuńskim, przestarzałym technologicznie wyrobem samochodopodobnym i klimatyzacja przestaje działać? Czy jesteśmy skazani na tą sytuację? Czy jedyne, co możemy zrobić, to wycierać pot z czoła i jakoś dotrzeć na miejsce? No nie, już Wam wyjaśnię. Ja osobiście poradziłem sobie z tą sytuacją w następujący sposób. Punkt pierwszy.
Wyłączyć klimatyzację. Punkt drugi. Ustawić nadmuch, najprawdopodobniej tutaj na front, aby mógł dmuchać jak najbardziej w kabinę. Punkt trzeci. Ustawić siłę nadmuchu na maksymalną i w tym momencie nie poczujecie tego, co teraz czuję tutaj ja, czyli bardzo silny nadmuch. Wręcz przeciwnie. Odczuwalna siła nadmuchu będzie utrzymywać się na poziomie, gdybyście ustawili go na jakąś trójkę, mimo tego, że jest na wartość 8. Będzie głośno, ale będzie dmuchał słabo, za to będzie nadal chłodno. Po kilku minutach zauważycie, że siła nadmuchu rośnie, więc możecie stopniowo z powrotem go zmniejszać. I to nie jest tak, że w aucie nagle zrobi się skwar, ponieważ z racji tego, że ten nadmuch nadal będzie zimny, chociaż słabszy, w aucie na pewno zrobi się troszkę cieplej, ale się nie ugotujecie. Kilkukrotne powtórzenie tej czynności, czyli zmniejszenie wartości siły nadmuchu w momencie, kiedy poczujecie, że jest on już dość silny, sprawi, że wszystko powoli zacznie wracać do normy. A kiedy zauważycie już, że temperatura nadmuchu wyraźnie wzrosła, to jest moment, kiedy można włączyć klimatyzację z powrotem. A co jest przyczyną tej sytuacji, tego problemu? Ano zamarzający parownik, przynajmniej z tego, co dowiedziałem się na forach internetowych oraz w serwisach klimatyzacji. Czy da się ten problem naprawić? Czy Dacia chce ten problem naprawić? Wydaje mi się, że się da, ale Dacia tego zrobić nie chce, ponieważ musiałaby ogłosić szeroką akcję serwisową na wszystkie Dustery, przynajmniej te w wersji LPG. I najprawdopodobniej chodzi tylko o dobicie czynnika do układu klimatyzacji, ponieważ z powodów czysto ekologicznych oraz tego, że auto musi spełniać pewne normy emisyjne, tego czynnika jest najwyraźniej za mało. Istnieje też prawdopodobieństwo, że to, co powiedziałem, to totalna bzdura, a powód jest całkiem inny, ale nic więcej na razie się nie dowiedziałem. A teraz pokażę Wam troszkę co innego, ale również związanego z nadmuchem i mam do Was pytanie, czy u Was sprawa wygląda tak samo, ponieważ dla mnie to absurd. Ustawiłem nadmuch na moc 6 oraz tylko na szybę i on tutaj rzeczywiście dmucha. I w tym momencie chciałbym sobie zmienić ustawienia nadmuchu tak, aby dmuchał również tutaj na front. Klikam dwa razy. Ikonki informują mnie o tym, że nadmuch będzie na front, na nogi oraz na szybę. Ja nie czuję tutaj nic. O ile nadmuch w tym miejscu nadal jest, nadmuch na nogi również jest wyczuwalny. Tak w tym miejscu nie dzieje się zupełnie nic. Tutaj również. A teraz sprawdźmy troszkę inaczej. Zmienię nadmuch tak, aby był ustawiony tylko na przód. I on teraz rzeczywiście bardzo mocno zacznie dmuchać na przód, ponieważ mamy ustawione na 6. Wrócę z powrotem do poprzedniego ustawienia, czyli dołączam szybę oraz nogi. I tutaj wyraźnie czuję, Mocny nadmuch. Na szybie jest troszkę lżej, ale nadmuch pojawił się w tym miejscu. Ustawienie jest to samo. Jedyna różnica jest taka, że do tego ustawienia przechodzę z góry albo przechodzę do niego z położenia o jeden niżej i ono albo działa, albo nie. I według mnie to jest ogromny bubel. I zastanawiam się, dlaczego ktoś to tak zrobił i dlaczego to tak działa. I koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy u Was jest podobnie. Czyli ustawiacie nadmuch tylko na szybę. Następnie klikacie dwa razy w dół, przełączając nadmuch na szybę, przód oraz nogi i tego nadmuchu tutaj na froncie nie ma w ogóle. Następnie klikacie kolejny raz w dół, czyli ustawiacie nadmuch tylko na przód i ten nadmuch się tutaj uruchamia i klikając raz w górę wracacie z powrotem do ustawienia szyba, przód, nogi i ten nadmuch na przodzie rzeczywiście pozostaje, ale mam wrażenie, że praktycznie nie ma go na szybie, więc to jest jakiś bubel i bzdura. Zmieńmy może miejsce, ponieważ w Dusterze jest gorąco, nie działa klimatyzacja i zróbmy jakieś małe podsumowanie. Aktualnie 20 tysięcy przejechanych kilometrów, właściwie już niedługo 21. Przez 17-18 tysięcy nic się nie działo, ale może też dlatego, że Dustera zakupiliśmy właściwie w okresie już powakacyjnym. Przejeździliśmy jesień, zimę, wiosnę. Lato było dość kiepskie i dopiero jakiś taki dalszy wyjazd, kiedy było goręcej, spowodował, że ta klimatyzacja się zawiesiła. Jeśli miałoby się to przydarzać na każdej trasie po 2 godzinach, myślę, że byłoby bardzo problematyczne. I jeśli komuś tak się dzieje, gorąco współczuję. Chociaż słowo gorąco tutaj nie do końca pasuje, ale w sumie tak zostawię. Czy z problemem można sobie poradzić? Tak. Można co godzinę na chwilę wyłączyć klimatyzację, ale to troszkę przerost formy nad treścią. Moim zdaniem wystarczy w momencie, kiedy zauważycie, że ta temperatura zaczyna rosnąć albo nadmuch sam w sobie słabnie, wyłączyć tą klimatyzację, podkręcić go maksymalnie do góry, wtedy ta temperatura w samochodzie zostanie w miarę utrzymana i tą metodą, którą Wam właściwie opisałem, możecie doprowadzić do odmarznięcia tego parownika, z powrotem włączyć klimatyzację i ruszyć dalej w trasę. Pewnie nie było tego widać na kadrze, ale właśnie przeszły tam dziki. Wracając do tematu, dla osób, które Dustera jeszcze nie mają i zastanawiają się nad jego kupnem, czy ten argument dyskwalifikuje samochód? I tak, i nie. Zależy, jakie macie podejście do współczesnej motoryzacji, ogólnie do technologii, do niezawodności urządzeń.
Tak, zdecydowanie idą tam dziki, więc musicie samodzielnie podjąć decyzję. Dla mnie nie jest to aż tak uciążliwe, żeby miał dyskwalifikować samochód, jednak oczekiwałbym i właściwie oczekuję, że problem ten zostanie rozwiązany przez dealera. Jeśli zostanie ogłoszona akcja serwisowa albo pojawi się więcej informacji o tym, że dobicie czynnika spowodowało zniknięcie problemu, również udam się do serwisu, ponieważ dlaczego mam jeździć niesprawnym samochodem, a właściwie samochodem z niesprawnym układem klimatyzacji, skoro powinien on być sprawny i myślę, że tego należy wymagać od Daci. Myślę, że udało mi się zaspokoić Waszą ciekawość. Wiecie, jak wygląda to w naszym Dusterze. Dałem Wam również wskazówkę, jak problemowi można zapobiec, a właściwie przywrócić klimatyzację do działania. I co? Do zobaczenia na gigancie. No to tutaj są te dziki, o których właśnie wspominałem. Chyba się szykuje jakaś afera, bo dziczyzna tutaj podbija. Ale widzę, że mają szacunek.